Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Wspieraj niebieską przyszłość. Przekaż półtora procent swojego podatku na rzecz Centrum Szkolenia Ruchu Chorzów.
Dzień dobry, witamy serdecznie na konferencji prasowej przed meczem mistrzów, czyli pojedynkiem Ruchu Chorzów z Wisłą Kraków, który odbędzie się tutaj na Stadionie Śląskim już w najbliższą sobotę o godzinie czternastej trzydzieści. A o tym meczu będziecie mieli Państwo za chwilę okazję porozmawiać z trenerem Ruchu Dawidem Szulczkiem. Witam serdecznie, panie trenerze.
Dzień dobry, witam.
I obrońcą naszej drużyny Maciejem Sadlokiem. Ja jeszcze dodam, zanim oddam Państwu głos, że sponsorem meczu mistrzów jest szpital Nefrolux z Siemianowic Śląskich, który jest także na co dzień sponsorem strategicznym Ruchu Chorzów. Ja już oddaję Państwu głos. Mamy tutaj na sali mikrofon. Prosimy o zgłaszanie się do pytań i zadawanie ich do mikrofonu.
Dzień dobry, Tomasz Grabek, Pierwsza Liga Rum Gol kropka P L. To może na początek taki spory szum medialny wokół tego spotkania, oczywiście zasłużony wielkie piłkarskie święto na trybunach. Natomiast czy udaje wam się w jakiś sposób troszkę odciąć od tego medialnego szumu?
No nie ma co ukrywać, że jest to wielkie święto dla kibiców, zarówno Ruchu, jak i Wisły, ale my koncentrujemy się na tym, co się będzie działo tylko na boisku i wszystkie rzeczy medialne, które były do zrobienia, organizowaliśmy przed wylotem jeszcze na, na obóz właśnie po to, żeby teraz móc skoncentro-, skoncentrować się tylko na spotkaniach w meczach o stawkę. <clears throat> I z perspektywy trenera uważam, że zdecydowanie dużo jest tego w mediach, ale wcale nie jest tak wewnątrz u nas w drużynie, w szatni czy, czy w sztabie. My przygotowujemy się tak jak do każdego innego meczu, z założeniem takim, że na pewno będzie trochę trudniej o komunikację z piłkarzami.
Ostatnio też sporo dyskusji było o tej przewidywalności w grze Wisły Kraków i trochę chciałem tutaj zapytać, wiadomo, że prawdopodobnie ten zestaw linii defensywnej to będzie Mariusz Kutwa i Wiktor Biedrzycki. Natomiast czy spodziewa pan się innych zmian jeszcze w składzie Białej Gwiazdy, ewentualnie trochę zmiany sposobu atakowania?
Mamy swoją analizę, jeśli chodzi o założenia związane z grą w obronie, z stałymi fragmentami, założenia dotyczące tego, jak Wisła buduje akcję. Wiemy, że Wisła lubi grać w ataku pozycyjnym. Natomiast co do personaliów, nie chcę zdradzać, jaki mamy pomysł na ten mecz, zarówno u nas w drużynie, jak i co przewidujemy u rywala. Już samo to, że trochę się krystalizuje linia obrony, na pewno jest dla nas drobnym ułatwieniem w kontekście przygotowania się pod ten mecz.
To troszkę o te personalia ja jednak jeszcze zapytam. Chodzi mi o Dominika Preislera. Na ile on jest taktycznie gotowy już na tą rywalizację o pierwszy skład?
Myślę, że jest gotowy mocno. Trudno mi ocenić, ile to jest procent, ale grał w systemach, w których my gramy również. I między innymi dlatego zrobiliśmy takie transfery, bo braliśmy zawodników, którzy znają system, w którym gra Ruch, a Dominik dodatkowo, biorąc pod uwagę jego doświadczenie i to, jak też funkcjonował w poprzednich klubach, myślę, że dość szybko jest w stanie się zaadaptować do gry.
Jeszcze troszkę o grze. W Siedlcach pięć rzutów rożnych, natomiast chyba żadnego strzału z tych rzutów rożnych. Czy to był ten jeden element, na którym skupiliście się również w przygotowaniach?
Trudno było uderzyć piłkę bezpośrednio z piłki stojącej, bo murawa była dość zmrożona, natomiast sami straciliśmy gola po stałym fragmencie, ale akurat rozegranym w drugie tempo, gdzie piłka już była ruszona. Natomiast no, też czeka nas inne spotkanie teraz tutaj na Stadionie Śląskim i tak oczywiście, że przygotowywaliśmy rzuty rożne, natomiast robimy to w takim samym stopniu, jak przygotowywaliśmy się na Pogoń Siedlce, tam akurat nam nie wyszło, więc prawdopodobieństwo tego, że teraz strzelimy gola, wzrasta.
Dziękuję.
Dziękuję.
<clears throat> Dzień dobry. Trenerze, na początek jednak spytam trochę o tą otoczkę, trochę się jakby chcecie od tego odcinać, przede wszystkim pewnie skupić na, na tej rywalizacji czysto piłkarskiej z Wisłą, ale co dla trenera znaczy mecz jednak tutaj na, na Stadionie Śląskim, wypełnionym Stadionie Śląskim i to jednak z Wisłą Kraków, która dla trenera też jednak coś, coś znaczy w tym C V piłkarskim.
Na pewno będzie fajna pamiątka już po samym meczu. Liczę na to, że zgarniemy trzy punkty i pewnie po wielu latach będzie to wspaniałe wydarzenie do wspominek, ale no bezpośrednio w momencie, w którym ten mecz się będzie toczył, za bardzo nie będę się mógł koncentrować na tym, co się dzieje na trybunach, bo wiadomo, że jesteśmy w ogniu walki i musimy się skupić na tym, co, co się dzieje na boisku, żeby zmaksymalizować swoje szanse na zwycięstwo. No ale nie ma co ukrywać, że jak po kilku latach pewnie gdzieś tam będą wspomnienia, to myślę, że do takiego meczu będziemy wracać. Pewnie nagrania z tych spotkań też sobie zachowamy i to, co się działo przed i po meczu, no bo jest to duże wydarzenie.
Maciek, do ciebie właściwie to samo pytanie, bo ty i tak samo więcej meczów zagrałeś w Wiśle i mimo wszystko znasz ten smak tutaj rywalizacji na, na Stadionie Śląskim, ale jak podchodzisz do takich i czy emocjonalnie podchodzisz do takiej rywalizacji?
No zdecydowanie tak, nie da się tego ukryć, że ten mecz jest dla mnie bardzo, bardzo ważny. W Krakowie spędziłem osiem lat, tutaj myślę, że chyba już też dobijam do tego łącznie z, z przerwami.
No więc no nie da się ukryć, że, że dla mnie jest to bardzo emocjonujący mecz i, i natomiast oczywiście yy, wierzę, że, że to my przechylimy tą szalę zwycięstwa i, i trzy punkty u nas zostaną.
Dziękuję. Trenerze, to spytam jeszcze o, o te najważniejsze zadanie przed tym meczem. Czy faktycznie odcięcie od tych emocji, od tego, od tej całej otoczki, to, to właśnie będzie takie najważniejsze zadanie, żeby skupić się na takich, na takiej czystej rywalizacji piłkarskiej, na tej, na tych walorach, które, które na pewno macie niemałe, żeby to właśnie pokazać i, i żeby to było tylko takie, takie najważniejsze zadanie przed tym spotkaniem?
Na pewno będziemy chcieli lepiej zagrać niż zagraliśmy w Siedlcach. Uważam, że to był taki przeciętny bardzo mecz w naszym wykonaniu. A biorąc pod uwagę, jak funkcjonowaliśmy przez ostatnie tygodnie, miesiące, to, to słaby. Ale uważam, że też były pozytywy i były powody ku temu, że nie zagraliśmy w swojej najlepszej wersji. Myślę, że biorąc pod uwagę doświadczenie, jakie mamy w szatni i piłkarzy pod kątem cech takich mentalnych, to na pewno będziemy przygotowani na to, żeby grać przed dużą publiką, ale też w tym meczu pewnie jakiś drobny procent będzie miało znaczenie to, że gramy przy pięćdziesięciu tysiącach w momencie, kiedy będę wybierał skład. No i jeżeli będę mógł postawić na kogoś, kto wiem, że jest silny psychicznie i już się przy takich trybunach sprawdził, to prawdopodobnie przy wyrównanej dyspozycji i umiejętnościach zdecyduję się na zawodnika, który jest sprawdzony w boju już przy takich trybunach.
Okej, to spytam o to, co trener powiedział. Czy już wybór przy tych zawodnikach, którzy grali przy tych trybunach i którzy nie grali, to już trener ma gdzieś w głowie zdeklarowany? Już jest to wybrane, czy mimo wszystko gdzieś takie wahania są?
Wahania są, ale akurat nie są spowodowane tym aspektem, bo to jest aspekt któryś tam z kolei. Ważniejsze są rzeczy związane ze zdrowiem, z jakością piłkarską, z przygotowaniem fizycznym. No i najpierw się będziemy koncentrować na tych rzeczach. Jeżeli gdzieś będziemy się wahać, to, to wtedy taki czynnik może mieć większe znaczenie niż miał do tej pory.
Pojawiła się też nazwa poprzedniego rywala Ruchu Pogoń Siedlce. Już po kilku dniach analiza pewnie się odbyła też tak na chłodno z, z dystansem, bo to też ma duże znaczenie, mam wrażenie. Co było przyczyną takiego, takiej, a nie innej gry Ruchu w tym meczu?
Źle weszliśmy w samo spotkanie. Trudno nam było odbić, można powiedzieć tak, odpowiedzieć rywalowi. Doszło do takich starć W pojedynków Szczepana z środkowymi obrońcami. Piłka dwa, trzy razy wróciła. Raz nie było faulu, drugi raz nie było faulu. Przeciwnik wykorzystał dość szybko rzut wolny, także praktycznie w tych pierwszych dziesięciu minutach albo piłka fruwała w powietrzu, albo, albo były faule, gra była rwana. I akurat przeciwnik zdobył wtedy bramkę z rzutu wolnego. Równie dobrze mogła być taka decyzja, że my wcześniej dostaliśmy rzut wolny, my mogliśmy z tego rzutu wolnego strzelić gola, bo i Szwoch, i Szczepan wcześniej też byli faulowani. No ale popełniliśmy duży błąd przy rzucie wolnym. Potem im dalej w las, tym się bardziej rozkręcaliśmy. Mieliśmy swoją sytuację. Natomiast generalnie, biorąc pod uwagę, że również Siedlce miały jeszcze wcześniej sam na sam po, po takim drobnym błędzie naszych środkowych obrońców, to mm, trzeba przyznać, że ta pierwsza połowa była zdecydowanie taka na remis. I w drugiej połowie uważam, że czynnikiem kluczowym było to, że temperatura, czego nie było widać w telewizji, e, mocno mm, zepsuła boisko. Coraz trudniej się, się na tym boisku grało. No i nie umieliśmy się rozkręcić. Mecz był rwany, zerwanie Achillesa przez seniora, złamany nos bramkarza Pogoni, kontuzja kostki sędziego Frankowskiego, co chwilę jakieś przerwy, które wybijały nas z uderzenia. Do tego no po prostu to nie był nasz dzień, piłka nam nie siedziała, trudno było czasami w tym polu karnym więcej zdziałać. Mieliśmy drobne takie rzeczy, pewnie gdyby Atkoni strzelił nie w słupek, ale w bramkę albo Mezgrani dograł do Szomy Nowotnego na dziesiąty metr, to byśmy dzisiaj mieli inne nastroje, ale też nie ma co ukrywać, że nadzialiśmy się na dwa bardzo groźne kontrataki i Pogoń też mogła swoją bramkę zdobyć. Generalnie trudno mi było powiedzieć, żeby któryś z zawodników zagrał bardzo poniżej oczekiwań, czy jakiś bardzo słaby mecz. Wszyscy zagraliśmy przeciętne spotkanie. Nie był to jakiś spektakularny nasz dzień. Natomiast też jestem daleki od tego, żeby tutaj jakieś gromy z nieba szły, bo uważam, że nie było, nie było takiej osoby, która jakoś bardzo w negatywny sposób odstawała od reszty drużyny. Tak po prostu ten dzień wyglądał i jak widzieliśmy w całej kolejce, no dość ciężko było grać drużynom, które chcą grać piłkę.
A jeszcze taki raport zdrowotny, bo, bo po tym meczu i w ciągu tygodnia?
Jutro do treningu liczymy, że wszyscy zawodnicy dojdą do siebie. Jutro tak naprawdę mamy trenować w pełnym składzie. Poza Patrykiem Sikorą wszyscy będą brani pod uwagę do dwudziestki meczowej.
To Maciek ciebie jeszcze aktywizuję na, na koniec z mojej strony. Szymon Marciniak, sędzią tego spotkania. Dobra wiadomość, bo kibice różnie odbierają <laughs> tą postać już w naszym kraju coraz bardziej, jak ty jako zawodnik czynny do tego podchodzisz.
To znaczy wszyscy wiemy, Szymon jaką ma markę, jak potrafi prowadzić spotkania. Raczej w tych spotkaniach układa sobie wszystko tak, jak chce i jest szefem na tym boisku. Myślę, że tutaj nie będzie żadnych kontrowersji. Mecz przede wszystkim będzie płynnie przebiegał, tak aby był też dobry dla, dla kibiców i przede wszystkim oby zakończył się w zdrowiu.
Jacek Sroka, Dziennik Zachodni. Ja mam takie pytanie, starać się odciąć od tej otoczki, no ale nie ma co ukrywać, że rekord frekwencji na meczu drużyn klubowych w dwudziestym pierwszym wieku zostanie pobity i to nie w Ekstraklasie, a w pierwszej lidze. Nie jest to jakaś wskazówka też do tego, że zarówno Ruch, jak i Wisła powinny się w tej Ekstraklasie znaleźć? Jak, jak trener to odbiera, jak ty, Maciek, na to patrzysz?
No, myślę, że powinni się znaleźć, natomiast wszystko w naszych nogach, rękach, głowach, żeby to zrobić i oczywiście, że takie kluby jak Wisła Kraków, Ruch Chorzów są zdecydowanie potrzebne na najwyższym szczeblu rozgrywkowym. Także mocno liczę na to, że sezon zakończy się tak, że będziemy w stanie w komplecie awansować do Ekstraklasy.
No, trener wszystko już tutaj powie-, powiedział oczywiście, natomiast no, ja osobiście życzę, żeby takie marki jak Wisła i Ruch były w Ekstraklasie, bo pokazują siłę kibicowską, siłę klubu, historię i takie, takie marki. Czym prędzej będą w Ekstraklasie, tym lepiej będzie dla wszystkich.
To jeszcze wracając do twojej gry w Krakowie, chciałem zapytać o jakieś takie najlepsze, najcieplejsze wspomnienie z Wisły.
O kurczę, tak na szybko yy, ciężko mi sobie przypomnieć. Myślę, że dużo było momentów fajnych yy, i bardzo miło wspominam ten czas yy, spędzony w Krakowie. Oczywiście były gorsze momenty i lepsze momenty. Yy, Klub przechodził też przez yy, trudne lata, natomiast yy, często właśnie w tych trudnych chwilach drużyna się też zawiązywała. Bardzo fajna i osobiście do teraz mam dużo znajomych, przyjaciół w Krakowie, także również kibicuję mocno Wiśle, aby, aby wróciła na te odpowiednie tory i, i przede wszystkim wróciła do Ekstraklasy.
To ja może jeszcze jedno pytanie do Macieja. dwa tysiące ósmy rok, Ruch Chorzów, Wisła Kraków jeden zero. Ty pamiętasz to spotkanie. Brałbyś w ciemno dzisiaj ten wynik, czy raczej na zero z tyłu, ale tych goli trochę więcej?
Meczu sobie dokładnie tak nie przypominam.
Ale grałeś.
Natomiast no oczywiście chciałbym, żebyśmy przede wszystkim wygrali w jakiś sposób. Już się to odbędzie, to jest trochę drugo, drugoplanowy scenariusz, natomiast ważne, ważne, żeby te punkty tutaj zostały, tak jak powiedziałem. A gdyby się udało jeszcze na zero w obronie, to wiadomo, że dla nas obrońców jest to dodatkowy smaczek i powód do dumy.
I ostatnie pytanie, trenerze, jeszcze sobie pozwolę. Jakub Adkonis, młody chłopak, tak naprawdę to było takie najpoważniejsze jego wejście do tej dorosłej piłki. Jak on przeżył tak mentalnie i fizycznie to zderzenie z tą pierwszoligową piłką i z tą intensywnością?
Tak, rzeczywiście zdecydowałem się na występ Kuby. Bartek Barański był, miał trochę taki przerywany okres przygotowawczy, bo i dwa razy był chory i na obozie się rozchorował. Jeszcze wcześniej też nie brał udziału w pełnym mikrocyklu, bo miał badania medyczne w Poznaniu. I uważam, że Kuba jak na taki chrzest bojowy na zmrożonym boisku przy minus siedem w Siedlcach, gdzie rzeczywiście bardzo agresywnie zawodnicy Pogoni grali, to zdał ten egzamin pozytywnie. Takie aspekty związane z mentalnością, cechami przywódczymi, sposób, w jaki myśli na boisku, jak, jak gra, taka czysta jakość piłkarska. Uważam, że zdecydowanie jest to, jest to chłopak, przed którym dobra kariera i fajnie, że stawiać będzie ten kolejny krok po, po rezerwach Legii, po pobycie w pierwszej drużynie, po debiucie już w europejskich pucharach, że ten kolejny, te kolejne kroki będzie stawiał w Chorzowie, bo myślę, że może nam dać dużo radości, a już na pewno mm, sprawi, że nie będziemy mieli bólu głowy, bo zarówno Karasiński, jak i Barański, jak i teraz Adkonis i jeszcze mamy dodatkowych młodych chłopaków, tak jak Filip Lachendro i Kuba Słeczko. To mamy teraz pięciu takich, którzy naprawdę dobrze walczą i dobrze wyglądali w tych sparingach. I mamy komfort my jako trenerzy i jako klub, że nie powinno się nic złego wydarzyć, jeśli chodzi akurat o obsadę młodzieżowca.
Dzień dobry, Piotr Tubacki z Dziennika Sport. Panie trenerze, to ja chciałem zapytać, skoro już wiadomo, że ten mecz z Pogonią był średni, czy może słaby, to czy jest pan w stanie dać gwarancję, że w meczu z Wisłą będziecie wyglądać lepiej?
Myślę, że będziemy wyglądać lepiej, bo zazwyczaj graliśmy lepsze spotkania. Słowo gwarancja, no nie mam, nie wiem na dzisiaj za czterdzieści osiem godzin, czy wszyscy będą zdrowi, czy za chwilę nie przyjdzie jakiś wirus, różne rzeczy bywają. Pamiętamy mecz w Mielcu, ale jeżeli wszyscy będą zdrowi i tak jak się przygotowujemy do tego meczu teraz normalnie, boisko, jeżeli będzie dobre, jeżeli będzie dobra temperatura i wszystko będzie tak jak było do tej pory, nawet w tych meczach, które graliśmy w listopadzie czy grudniu, to myślę, że, że widowisko będzie dobre i że będziemy zdecydowanie lepiej wyglądać.
Mm. Jeśli chodzi o sam Stadion Śląski, też tu jest trochę inaczej. Jak jedziemy na wyjazdy, mam wrażenie, że nie potrafimy pokazać w pełni okazałości swoich umiejętności i nie przypominam sobie żadnego takiego wyjazdu, z którego byłbym maksymalnie zadowolony, bo nawet w Tychach czy w Łodzi mieliśmy swoje problemy, w Rzeszowie tak samo, a te mecze, które gramy u siebie, jakoś są inne i już tak naprawdę z meczu na mecz wyglądało to coraz lepiej, a Chrobry i Odra to już było takie, taka wisienka na torcie i no liczę na to, że podtrzymamy ten ogień, który mamy na Stadionie Śląskim.
No właśnie, tak jak pan mówi, ten mecz z Wisłą też będzie trochę inny, no bo jednak już się nie zdarzy drugi raz, żeby przeciwnik miał dwadzieścia tysięcy, czy może nawet więcej wsparcia na trybunach. To nie obawia pan się, że ten handicap Stadionu Śląskiego może troszkę zostać zaburzony?
Ale mimo wszystko moi piłkarze już znają te ściany. Nie wiem nawet, czy będą w stanie rozróżnić, co kibice będą śpiewać, bo pewnie będzie taki tumult i będzie tak głośno, że sama ta wrzawa będzie zagrzewać ich do walki i wydaje mi się, że jeszcze większe znaczenie i kluczowe będzie to, że znają każdy kąt na tym boisku, a specyfika tego obiektu jest duża, bo jest to obiekt lekkoatletyczny. Trybuny, do trybun jest kawałek, jest obok bieżnia. Trochę murawy też było wymienianej po Sylwestrze, więc no jest kilka zagadek, które, do których my jesteśmy lepiej przygotowani.
Ja też pytanie mam do Maćka, bo tam Wisła i Ruch tak dość mocno odznaczone w twoim piłkarskim C V. No to do kogo ci bliżej, do Wisły czy do Ruchu?
I do, i do Wisły, i do Ruchu, tak jak wcześniej wspomniałem i, i często o tym mówię, te dwa kluby dużo dla mnie znaczą i mam je w sercu oba. Natomiast oczywiście na ten mecz wszystko, wszystko zrobię, żeby, żeby to niebiescy byli górą i, i to się wtedy będzie tylko liczyło. Ale tak jak wcześniej wspomniałem, porówno spędziłem i w tym klubie, i w tym klubie mnóstwo czasu, więc oba te kluby są mi bardzo blisko.
No, zimą klub jeszcze ściągnął dwóch obrońców do rywalizacji i na lewą obronę i do środka, czyli właściwie dwie twoje pozycje, na których występujesz. Jak ty się zapatrujesz na tę rywalizację? No bo będzie wiosną może troszkę ciężej o granie jeszcze niż jesienią.
No oczywiście myślę, że rywalizacja dla każdego dobrze robi i człowiek wtedy potrafi jeszcze z siebie więcej wyciągnąć, nawet gdy, gdy czasami jest trudno, to wie, że po plecach już inni deptają, każdy chce grać, każdy trenuje po to, żeby występować w meczach i, i myślę, że poprzez rywalizację po prostu nasz poziom w drużynie coraz bardziej wzrasta.
Dzień dobry, Jakub Kirsztka, T V R R. Już kilka razy dzisiaj na tej konferencji mówiliśmy o tym, że y, próbujecie się o, odciąć od tego szumu medialnego. Y, przy każdym meczu przyjaźni jest y, mówione, że na boisku rywalizacja, na trybunach przyjaźń, ale czy jednak ten szum medialny, ta cała otoczka meczu mistrzów y, nie przebija się jakoś do szatni?
Nie, no już mówiłem o tym wcześniej, że wszystkie rzeczy, które były związane z tym meczem, załatwiliśmy przed wylotem do Turcji. A teraz tak naprawdę pracujemy jak przed normalnym mikrocyklem. Świetnie to zostało zaplanowane i ułożone. Właśnie tak, żebyśmy teraz nie mieli bardzo dużo przed samym meczem takich działalności medialnych, żebyśmy mogli koncentrować się na tym meczu, bo już samo to, że widzimy co wieczór, jak wrzucana jest liczba kibiców, która zawita na stadion, to już robi wrażenie, a jak jeszcze do tego by doszło, że codziennie ekipa medialna i piłkarze, trenerzy muszą robić dodatkowe rzeczy związane z marketingiem, to na pewno wtedy byłoby to inne przygotowanie do spotkania i zależało nam mocno na tym, żeby takie rzeczy już przed samym meczem ograniczyć. Także widać duże doświadczenie w strukturach klubu do tego, jak przygotować się do takiego meczu i jestem tym bardzo pozytywnie, nie zaskoczony, ale mam bardzo pozytywne odczucia co do tego, jak to wszystko wyglądało i widzę teraz, jak funkcjonujemy na co dzień. Przygotowujemy się tak samo jak do meczu z Pogonią Siedlce, tylko rywal będzie inny, więc musimy drobne korekty w składzie wprowadzić.
Y, nawiązał pan do tej liczby kibiców, która codziennie, y, co wieczór się pojawia. Y, uważa pan, że te wyniki drużyny, które po, poprawiły się w ostatnim czasie, y, mają wpływ na to, że kibiców przyjdzie więcej niż na mecz z Widzewem?
Jestem przekonany, że tak jest i tak samo jestem przekonany, że kibiców przyjdzie więcej na mecz z Koroną Termalicą Marką, jak wygramy z Wisłą.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Czy mamy jeszcze pytania? Jeśli nie, to ja jeszcze na koniec dodam, bo tu mówimy o liczbach, to może zaktualizujemy ten, ten licznik. Zbliżamy się do pięćdziesięciu dwóch tysięcy. I jeszcze dodam, bo to też często padają takie pytania. Maksymalna liczba widzów na tym spotkaniu to pięćdziesiąt trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt osiem widzów i jakby do tej liczby chcemy dobić. Dziękujemy Państwu za przybycie. Dziękuję trenerowi, dziękuję Maćkowi. Do zobaczenia w sobotę na Meczu Mistrzów.
Dziękuję bardzo.